Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Naprawdę się cieszę, że możemy się ponownie spotkać. Dzisiejsze spotkanie poświęcę na dwa tematy. Pierwszy temat, słuchajcie, to będzie temat dotyczący stowarzyszenia Ashiya Photo Association i współpracy z innymi stowarzyszeniami. Drugi temat to będzie temat dotyczący stricte fotografii, tak? Na co zwracają fotografowie uwagę, co ich uwagę przyciąga, a co być może nie podczas swoich sesji. Oczywiście te informacje mam na bazie doświadczeń, które uzyskałem razem ze swoimi kolegami, koleżankami tutaj w Japonii. Stąd po prostu na zasadzie takiej obserwacji bardzo chciałbym się z Wami tym doświadczeniem też podzielić. Temat pierwszy. Tak, temat pierwszy jest rzeczywiście dosyć ciekawy, bo wydawałoby się, daleka Japonia, stowarzyszenie gdzieś w środku Japonii, w rejonie Kansai, bo tutaj leży Ashiya. Zapewne będzie działało jakoś lokalnie, tak? Względnie na terytorium samej Japonii. No właśnie, nic bardziej mylnego, bo okazało się, że kiedy na nowo narodziło się to stowarzyszenie, bardzo mocno chciało odkryć taki aspekt, nazwano to wewnętrznie New Beauty, tak? Czyli taka nowa piękność. Coś, co miałoby zwrócić uwagę świata na właśnie Ashiya Photo Association, tak? Oczywiście wszyscy do tej pory tak naprawdę staramy się znaleźć jakieś nowe elementy w naszych zdjęciach. Ten proces trwa już kilka lat. Niemniej jednak jednym z kluczy do tego było też jakby odnoszenie się, tak, do fotografii spoza rejonu Ashii, ba spoza rejonu Kansai, ba właśnie spoza Japonii. I to było takim tak naprawdę przyczynkiem do tego, żeby wyjść poza obszar Japonii, tak? Tutaj muszę podkreślić bardzo, bardzo duże zaangażowanie człowieka, którego mieliście okazję już poznać na jednym z moich pierwszych filmików, a mianowicie oczywiście chodzi o Susumu Shinya.
Jest faktycznie profesjonalnym doradcą, jeżeli chodzi o obszar fotografii. Pełni tutaj również w Asia Photo Association rolę dyrektora w Departamencie Współpracy Międzynarodowej. Ja go zastępuję i stąd mam powierzony rejon Europy pod kątem właśnie zawiązywania współpracy z tym stowarzyszeniem. Natomiast tak na dobrą sprawę, mniej więcej 7 lat temu zaczęła się ta ekspansja poza Japonię. I pierwszym takim stowarzyszeniem było stowarzyszenie z Francji, tak, z Paryża. Ta współpraca naprawdę bardzo dobrze się układała i układa nadal. Co roku są tak naprawdę wymiany fotograficzne pomiędzy oboma stowarzyszeniami. One się przejawiają oczywiście w formie wzajemnych wystaw, czy to takich fizycznych, gdzie zdjęcia są faktycznie dosyłane do Japonii i odwrotnie, bądź też są to spotkania dosłownie, tak, tête-à-tête, gdzie przedstawiciele zarówno z jednego, jak i z drugiego stowarzyszenia spotykają się w tym przypadku bądź to w Japonii, bądź we Francji. Fantastyczna idea tak naprawdę, bo okazało się, że można wiele informacji i własnych takich spostrzeżeń, takiego podejścia też artystycznego, o czym też będę mówił, tego nie sposób w jednym odcinku, czy nawet w 5 opowiedzieć, dlatego będę to po prostu dozował, tak? Stąd raz jeszcze nadmienię, że to, co wspominałem na samym początku, tak? Że to będzie to zupełnie coś innego, inny materiał dotyczący fotografii de facto. Natomiast w wielu aspektach również tego, co jest dookoła tej fotografii, a to jest tak bardzo ważne. Tutaj używałem takich formuł jak emocje, jak relacje. Oczywiście, to jest bardzo istotna kwestia, tak? Ale to do tego dojdziemy. Wracając do tematu współpracy, po drodze pojawiły się także inne stowarzyszenia, także z Europy, między innymi Stowarzyszenie Arad z Rumunii, gdzie też ta współpraca jest naprawdę intensywna. Tak? Do tego należy dorzucić jeszcze taką dość istotną informację, mianowicie to, że w Raz, dwa razy w roku są organizowane również takie wystawy, nazwijmy to elektroniczne, tak? To znaczy nie wysyłamy już fizycznych zdjęć, tak? Wysyłane są pliki, te pliki są w niektórych przypadkach drukowane, natomiast w przypadku tych wystaw, tak jak nazwa wskazuje, tak, elektronicznych, te zdjęcia, tak, są zdjęciami już po selekcji, wyświetlanymi, tak, na takich telebimach w galeriach. Tak. Jest to dość takie nowatorskie, bym powiedział, rozwiązanie. Natomiast jak najbardziej tutaj niewątpliwie duży plus jest tego taki, że możemy przedstawić wtedy pracę większej liczby artystów, tak. To jest bardzo istotne. No tak, natomiast bardzo, bardzo dobra informacja jest taka, że Stowarzyszenie Ashiya Photo Association pojawiło się także w Polsce. No właśnie, jak do tego doszło? No słuchajcie, sytuacja miała miejsce w zeszłym roku, czyli w 2019. To był miesiąc, jeśli dobrze pamiętam, marzec lub kwiecień. Taka zaawansowana wiosna. I stwierdziłem tak. No, moment. Jestem fotografem, pochodzę z Łodzi. Po prostu trzeba zapytać i jedno, i drugie stowarzyszenie, czy miałoby chęć, ochotę, możliwości, bo to bardzo ważna kwestia, na zawiązanie takiej współpracy. Wysłałem maila w jedną stronę, w drugą stronę, oczywiście tutaj u siebie w naszym stowarzyszeniu w Japonii ten temat podjąłem jakby już bezpośrednio z Susumu Shinya i jak najbardziej, tu z naszej strony jak najbardziej odpowiedź była bardzo dobra. Została ta część związana właśnie z stroną polską, tak? Czyli z Łódzkim Towarzystwem Fotograficznym. Skontaktowałem się ze stowarzyszeniem, natrafiłem tutaj na przesympatycznego człowieka, na Sławomira Grzanka, to jest prezes Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego, a także na jego zastępcę, na Roberta Tarczyńskiego. Naprawdę, skład niebywały, bardzo kompetentni ludzie, bardzo serdeczni. To jest kapitalna wartość sama w sobie. No, nie sposób sobie na podstawie tego, co powiedziałem, wyobrazić, jaka mogłaby być inna odpowiedź, aniżeli jasne, jak najbardziej, tak, spróbujmy. I tak się stało. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że tempo rozwoju tej tej naprawdę szczerej przyjaźni było niebywałe. Wola tego, aby zorganizować wystawę zarówno Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego na terenie Japonii, jak i naszego stowarzyszenia w Polsce, była tak duża, że pamiętajcie, sprawa zaczęła się na przełomie marca i kwietnia. Natomiast już w lipcu mieliśmy dzięki zarówno Łódzkiemu Towarzystwu Fotograficznemu, jak i Galerii Sztuki Tłustym Drukiem w Łodzi przy ulicy Więckowskiego, mieliśmy niebywałą przyjemność wystawiać 24 prace z Ashiya Photo Association. Naprawdę, przygotowanie, cała oprawa tej wystawy była fantastyczna. Raz jeszcze chciałbym tutaj podziękować i Sławkowi, i wszystkim związanym z Łódzkim Towarzystwem Fotograficznym, Robertowi Tarczyńskiemu, a także rzecz jasna uprzejmości i ogromnemu wsparciu Galerii Sztuki Tłustym Drukiem w Łodzi. I dlaczego o tym mówię? Bo z jednej strony można byłoby powiedzieć, nie no okej, stowarzyszenia, bo tam nic prostszego, tak, dokumenty. To nie, to tak nie działa. To tak nie działa, to tak nie działa, moi drodzy, bo jeżeli nie będzie woli takiej jakby no, niczym nie podszytej, tak, wymiany swoich doświadczeń, swojej pasji tak naprawdę, bo to o to tutaj chodzi, tak? Woli poznawania się nawzajem. Jesteśmy tak bardzo kulturowo odległymi krajami, że ta wola jest naprawdę tu bardzo widoczna, tak? W związku z tym reakcja Sławka Grzanka była no, fantastyczna. Naprawdę wszyscy żeśmy pocisnęli. Oczywiście no, trzeba było tutaj jakby kwestię takiej oprawy związanej ze współpracą, rozpisać sobie, jak my to w ogóle widzimy, tak? Bo to okej, impuls spontaniczny, natomiast za tym idą już bardzo konkretne działania, tak? Wymiany dokumentów, takie konkretne ustalenia, konkretne plany, tak? I to było coś niesamowitego. I powiem Wam szczerze, że jestem tym tak bardzo podbudowany. Zamykając ten temat, bo ja bym mógł naprawdę bez końca o tym temacie, to tylko powiem tyle, że mamy już zaplanowanych kilka wystaw. Tak, kilka wystaw Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego w Japonii, ale także Ashiya Photo Association w Polsce.
Jeżeli chodzi o dokładne informacje, to bardzo serdecznie Was zapraszam na stronę www.damianartphoto pisane przez ph.com i tam w zakładce wystawy Exhibitions mamy rozpisane terminy tych wystaw. Jeżeli będą jakiekolwiek zmiany, ponieważ jest tu, czy może być pewnego rodzaju taka fluktuacja organizacyjna w zakresie terminowym, rzecz jasna to będzie robiony tutaj update i będziecie mieli informacje absolutnie świeże. Natomiast na ten moment mamy takie terminy i wierzymy w to, że to będą właśnie te daty, które się znajdują na naszej stronie i bez wątpienia również niebawem takie informacje będą z pewnością na stronie Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego. W tle widzicie tutaj jeszcze plakat z pierwszej wystawy Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego w Kobe podczas Polish Kobe Festival. Mieliśmy tam swoją przestrzeń do tego, aby ugościć właśnie pracę twórców, pracę artystów z Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego. Także zobaczcie, początek to był marzec, kwiecień, a następnie mieliśmy już w Polsce wystawę, w początek miał miejsce w lipcu i uwaga, wystawa trwała do końca grudnia. Wyobrażacie sobie? Do końca grudnia. W międzyczasie, właśnie w październiku, mieliśmy przyjemność prezentować zdjęcia właśnie z Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego w Kobe, ale także później na takim dwutorowym panelu fotograficznym w Ashi. Co spotkało się oczywiście jak najbardziej i jedna, i druga inicjatywa z dużym, dużym uznaniem. I to naprawdę bardzo cieszy i bardzo dobrze wróży na przyszłość. To jest fantastyczna sprawa. Temat drugi dotyczący tego, na co zwracają fotografowie uwagę tutaj w Japonii. Powiem Wam tak, bo temat rzeka. Natomiast to, co rzuciło mnie się na samym początku tutaj, to to, że ci ludzie, nieważne, czy chodzą z dużym aparatem, z dużą lustrzanką, czy z analogiem, mają go po pierwsze zawsze na wierzchu, zawsze w pełnej gotowości. Dlaczego? Bo po prostu interesują się na maksa detalingiem. Małe rzeczy, drobne rzeczy. Potrafią spędzić naprawdę mnóstwo czasu, parametryzując miejsce, które mają obfotografować, czy rzecz, czy jakiś detal. To mnie zaskoczyło, powiem szczerze. To mnie naprawdę zaskoczyło, bo to też tak naprawdę dało dużo do myślenia odnośnie tego, Że tak wiele rzeczy jest obok nas. Tak wiele, niech to będą poręcze, w jakiś inny, dziwny sposób powyginane, rośliny, jakieś klamki, mnóstwo, mnóstwo drobnych rzeczy, gdzie wszędzie jesteśmy w stanie te rzeczy de facto znaleźć. I tacy fotografowie tutaj bardzo często pochylają się nad tymi drobnymi rzeczami po to, żeby je podnieść, można by tak górnolotnie powiedzieć, do rangi sztuki. No tak, ale właśnie tak to też działa tutaj. To zwróciło moją uwagę, bo większość sytuacji, z którymi miałem do czynienia w terenie, dotyczyła właśnie takich, pozornie wydawałoby się, drobnych rzeczy. Natomiast przyznam szczerze, że widać, że ten mindset jest trochę inny. Ja nie mogłem oderwać się od kwestii związanej z architekturą, zwłaszcza tą architekturą tradycyjną japońską. Oczywiście to też nie jest tak, że Japończyków to nie interesuje, absolutnie nie. Natomiast często w takich przypadkach również właśnie skupiają się na takich detalach. Słuchajcie, jest tak wiele rzeczy do tego tematu, które można by tutaj podpiąć, że z pewnością będziemy całe odcinki poświęcać na jakieś grupy tematyczne, tak, związane z konkretną częścią fotografii tutaj, tak. Natomiast naprawdę serdecznie Was zachęcam do tego, żebyśmy mieli kontakt ze sobą, jeżeli byście mieli jakiekolwiek uwagi, sugestie, pytania, śmiało, śmiało, czy w komentarzach, czy poprzez stronę. Proszę o taki feedback, o taką informację zwrotną, z pewnością będę zwracał na to uwagę, tak żebyśmy mieli to, co mówiłem właśnie wcześniej, tak? Taką żywą interakcję, bo naprawdę pasja, jaką jest fotografia, jest takim spoiwem, które łączy tak wiele i sytuacji, i ludzi, jak się okazuje, także i kultur. Na koniec jeszcze tylko powiem jedną rzecz, mianowicie to, że w kwestii samego stowarzyszenia i współpracy z Łódzkim Towarzystwem Fotograficznym bardzo ważnym elementem również dla nas było to, że w zeszłym roku, w 2019, była 100. rocznica stosunków dyplomatycznych pomiędzy Polską a Japonią, a jednocześnie 70. rocznica Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego. Także jak żeśmy zderzyli ze sobą te dwie daty, nie było innego wyjścia, nie mogło być inaczej. Kochani, na dzisiaj kończymy. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i widzimy się już wkrótce. Zatem do zobaczenia. Dziękuję.